Siemanko widzowie, z tej strony ja z P C D i dzisiaj farming, nowa seria, bo nowa chałupka. Tak o, chałupka o taka pokazujemy. Są dwa gospodarstwa. To jest tak jak mówiłem. Tu jest sypialnia, tu jest pokój, gdzie wstawiam odcinki dla was. Dobra. Tu jest Ursus taki, dziewięćset czternaście. Przejdźmy do budynku. Tu jest prasa A P N F A R. To jest taka przyczepka. Dyson. Bison taki. Tutaj jest kultywatorek, siewniczek, yy, ten kosiarka. Tutaj jest stryszek. Tutaj jest Ursus trzysta pięćdziesiąt pięć M yy, z turem. Tu są raz, dwa, trzy, cztery, pięć krówek. Pięć czy tam sześć. Tu jest zgrabiarka pięciu. Tu jest obciążnik. Tu jest przyczepa. Tu jest wóz. A tu są kurki. Bierzemy motor i jedziemy do sąsiada. Jeszcze mam jedną rzecz. Lawetę taką. Taką. A, i tu jeszcze pług i silos. Tak, ten motor musi być. Tak, to jest mapa osada. Pojedziemy sobie przez pola. Tu w ogóle nie mam pól. Mam tylko takie dwa przy domu i łąkę. Biedne gospodarstwo. Jest na przykład jesteśmy u sąsiada. Tu mieszka sąsiad, tylko sąsiada akurat dzisiaj nie ma. I się przełączy na jego gospodarstwo. Tutaj jest takie, no tu na tym gospodarstwie o tym jest pełno rzeczy. Dobra, wracając do odcinka, tu jest zgrabiarka taką jak ja mam, kosiarka, oczywiście motor mój. Tutaj bison taki. Tutaj jest amerykańskie auto z Ameryki z wiatraczkiem, który się nawet kręci. O, nie włączyłem już. Tutaj jest siewniczek, tutaj jest prasa, tutaj jest jego główny ciągnik Massey Ferguson trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt. To jest Ursus tysiąc czternaście w takim kolorku. Tu ma kilka krów na tamtym pastwisku.
O matko. Tu jest kultywator jego. Tu jest silos mały, on w silosie już ma sorgo. Tutaj jest też kultywator stary, tu jest pług. Tu jest, on trzyma tak, nie wiem po co ten. Mm, tą. Na kostki. Tutaj są jego dwie przyczepki. Tu są krówki. I dzisiaj pojedziemy na targi, więc motorkiem i się zdecydujemy, co wziąć. Bo sąsiad też będzie coś chciał wziąć i to, ta seria będzie wyglądać tak. Raz od sąsiada odcinek, raz ode mnie odcinek. Tamtej serii już nie ma. Po prostu widzicie, od sąsiada muszę pożyczyć ciągnik. Zapisywanie. Nie, nie patrzcie, że tam Anna jest, bo ja korzystam z mamy. Tego wyjedziemy masyjkiem, bo on ma tura. Moja przecież pięćdziesiątka piątka też ma. Odstawię tu gdzieś, bo to też jest jakby moje. Oczywiście ceny zaraz będą ustalone. To jeszcze nie dzisiaj. No, jedziemy na targi rolnicze, bo są już początki. Niektórzy przywożą, przywożą maszyny. Tam widać już. Tu jest łąka. Jesteśmy tu. Gościu ma Mustanga, ale był pijany i wjechał w drzewo. Jak to ustawiał. Na pewno mi się bardzo to podoba. Kopaczka do ziemniaków. To może kupię. Tego nie, nie. O! Taki far. Poczekajcie, sekunda. Wejdziemy sobie na tego gospodarza. Bez jego, te targi. Taki far. Trzeba rozłożyć. Oczywiście ja to samo ustawiałem. Eee, słabe. No, wezmę. Raczej wezmę. Więc już to, to zobaczmy na ten kombajn.
Cały się trzy... O matko, przepraszam. Ursusa wsiadam. To do tego kombajna. No. Tu jest Ursus dziewięćset dwa. Takie coś. Napiszcie, czy brać, czy nie. Raczej nie. Motorynka. Podobna do mojej. A to jest motorynka, a tam jest Jawa. I sąsiad też przyjedzie, bo on pokaże, że sąsiad podjedzie na te targi i tu będziemy. Dobra, to jest taki Ursus C trzysta sześćdziesiąt, ja bym go chciał, szczerze. Fajna sześćdziesiątka. Więc ja bym, ja bym to chciał. Tego fara chciałbym. I tą kopaczkę. Mam jeszcze jedno pole z ziemniakami. No to więc tyle z tego. Jeszcze pokażę jedną rzecz moją, po którą może podjedziemy po nabytki. Przejedziemy na pewno po, nią po kombajn. Gdzie to było? A tu to było, stanęło tak. Szkoda. Taka lawetka z tamtego też. Ten sam chyba kolor, te same ustawienia. Już to jest takie ta sama mapa, wszystko to samo. Chciałem, żeby było coś podobnego, bo chciałem, żebym miał sąsiada. No, a sąsiada pole to nie jest to, tylko tamto skultywatorowane i ta jego łąka najbliżej. No, napiszcie, które gospodarstwo fajniejsze. Moim zdaniem moje, a nie sąsiada. Chociaż Bizona nie wiem, czy bym nie wymienił na fara, bo fara chyba kupię do remontu. Zaparkujemy i koniec odcinka, bo i tak długi wy wyjdzie, dziewięć minut w sumie. Nie jakiś długi, ale też ja nie lubię nagrywać długich odcinków.
Wyjdziemy sobie przed bramę. Jeszcze w sumie wam pokażę pola. I to te, te pola tu będą ostatnie. Tu są jeżówki. To jest jedno pole, drugie pole, a tam z tyłu łąka. Nie wiem. Wejdziemy sobie na stryszek. Czekajcie. Nie no. To jest koniec odcinka. Na razie, cześć!